Cześć, Sharan jeden four Motion, dwa tysiące piąty rok, jeden dziewięć T D I, sto dziesięć koni. Dzisiaj będzie taki serwis. W aucie pojawiły się błędy kontroli trakcji, błędy A B S u i odpowiedzialne za to są czujniki A B S u z przodu. Trzeba było zamówić dwa czujniki na obie strony. Czujniki są takie same. Tutaj macie numery. Najlepiej kupić oryginały A T E. Dodatkowo klocki A T E. Tarcze hamulcowe trzeba było przetoczyć. Tarcze są już przetoczone, powierzchnie wyczyszczone. Tarcze jeszcze nadawały się do przetoczenia, bo były na tyle grube, żeby można było to zrobić. A olej pójdzie z Mannola pięć W czterdzieści. Jeszcze filtr oleju, filtr powietrza i filtr paliwa. To jest Sharan dwa tysiące piąty rok, taka rzadko spotykana wersja, bo napęd cztery na cztery. Z tyłu ma Haldex, bardzo fajna wersja. Super się tym jeździ, dzięki, na razie.